We go from Lira to Libra, from cold water to fever, to World War III.
Z liverpoolskiego Goodison Park witamy bardzo serdecznie wszystkich fanów nie tylko angielskiej piłki i zapraszamy na naszą relację z dzisiejszego meczu. Dzisiejsze spotkanie będzie wraz ze mną komentował Jacek Laskowski. Ja nazywam się Tomasz Smokowski. Już za chwilę ponownie ruszy faza grupowa UEFA Champions League. Kibicowi piłkarskiemu nic więcej do szczęścia nie trzeba. Już za moment sędzia odgwiżdże początek sezonu. Real Sociedad San Sebastian zmierzy się z Interem Mediolan.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Jakim składem zacznie Real Sociedad? Zobaczmy. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. André Onana w bramce. W obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Dalej Hakan Çalhanoğlu oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. W ataku natomiast ujrzymy Lautaro Martineza współpracującego z Romelu Lukaku.
Tu i teraz właśnie rozpoczęli batalię w tegorocznych rozgrywkach UEFA Champions League. Lautaro Martinez radzi sobie teraz z obroną, ale górą jednak obrońca. Udało mu się ostatecznie wygrać ten pojedynek. Sędzia stosuje korzyść. Mikel Oyarzabal. Mają w składzie kilka silnych nazwisk, postaci, które mogą wziąć na siebie ciężar gry, ale ta jedna wyróżnia się chyba najbardziej. Jak sądzisz, co tu dziś pokaże?
W polu karnym stanowi śmiertelne zagrożenie. Zawsze dokładnie wie, jak uderzyć, żeby strzał był jak najtrudniejszy do obrony. Ma zmysł killera i fantastycznie ułożoną stopę, więc bardzo jestem ciekaw, co dzisiaj ustrzeli. Jeśli jest w formie, pewnie trafi nieraz.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Lautaro Martinez. Martin Zubimendi. Świetne ustawienie i przerwanie akcji tym przejęciem. Barella. Lukaku przy piłce. Çalhanoğlu. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Schodzi ze skrzydła. Inter traci piłkę. Çalhanoğlu. Dobre przerwanie akcji rywala. Lautaro. Podanie do Barelli. Może być zaraz groźnie. Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Goal for Inter.
Gramy. Przydałaby się jakaś udana akcja zawodników Realu Sociedad.
Number 19, Romelu Lukaku.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Hakan Çalhanoğlu. Podanie do Barelli. Strata Interu.
Może teraz wyrównać? Tak jest! Wyrównująca bramka! To rozbudza nam apetyty na coś więcej.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
Sędzia zaprasza. I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Czysty wślizg, odzyskanie piłki czasem ryzyko się opłaca. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Hakan Çalhanoğlu. Inter naciska, akcja dobrze się zapowiada.
A reminder that the reserves are in action tomorrow. If you'd like more ticket details, have a look at the club website or contact the ticket office for more information.
Martin Zubimendi. Zubimendi. Mikel Oyarzabal. Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja. Barella. Lautaro Martinez. Sprytne podanie od Romelu Lukaku. Niezła próba, ale trzeba by tu chyba trochę szczęścia i bramkarskiej pomyłki jednak. Udana obrona. Widać, że takie interwencje ma opanowane do perfekcji. Rozgrywa to więc na krótko. I co? Obrona wybija piłkę po tym dośrodkowaniu. I rywal zostaje w tyle. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Jednak nie wrzucają w pole karne. Tak, sprawa wyjaśniona. Piłka wybita. Czeka na dośrodkowanie Lukaku. I co? I dośrodkowanie nie dochodzi celu. Merino.
Wyszedł sam na sam, uwaga! Ależ to była sytuacja strzelecka! Czegoś takiego nie można marnować. Piłka zostaje w rękawicach bramkarskich. No, świetna robota. Lautaro. Çalhanoğlu. Tu jeszcze nic nie jest przesądzone. Inter próbuje zadać rozstrzygający cios w samej końcówce. Wrzutka na Romelu Lukaku. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Brais Méndez. Udało się odzyskać posiadanie. Lukaku. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Dobry teraz atak na piłkę. Çalhanoğlu.